Talent do skoków, ale za niezwykłą urodę to ogier rasy westfalskiej po Arpeggio. Właścicielem konia jest pan Jerzy Łukomski. Do startu przygotowuje się Quantico.
Ojej.
Ale pięknie nam przytrzymała w tej linii, tam jest dwadzieścia pięć i pół metra, to jest troszkę ciasno na sześć kroków, szczególnie dla konia obdarzonego taką galopadą. Ale pięknie Jagienka go skróciła. No i ręce same składają się do oklasków. Jeden punkt.